Kowalstwo polega na tym, że metal musimy podgrzać do temperatury, kiedy on zaczyna świecić, czyli około 800 stopni. I wtedy z tym metalem właśnie na gorąco możemy zrobić praktycznie wszystko. To znaczy wyginać, spęczać, zaginać, rozklepywać, wyciągać. Dobrze. Trochę wyprostować. Mocniej.
No, z początku pan znaczy.
Dobra.
Zaraz krzywo pójdzie.
Mocniej. Stop.
No.
Dobra. Dalej.
Pan troszeczkę prosto.
Dobra. Tylko trochę ostudzę. Trzeba to robić w miarę szybko, żeby nie tracić energii. No żeby metal, który jest nagrzany, żeby nie zdążył wystygnąć. Dlatego no nie można się za dużo zastanawiać, bo to jest tylko paręnaście sekund czasu na obróbkę. Wystudzić końcówkę.
Zakończenie zawiasu zrobione. To nacięcie ma tylko <clears throat> charakter ozdobny. Ono może jechać dalej. Także tak to wygląda. Tu jest projekt w skali 1 do 10 rysowany odręcznie na desce kreślarskiej, dlatego że ja nie umiem rysować na komputerze i poza tym uważam, że komputer nie ma duszy. Projekt tarasu, balkonu, tarasu do Andrézy pod Paryżem. I tutaj właśnie są przykłady, kiedy na bieżąco, na gorąco z klientem zmienialiśmy wystrój właśnie, który miał być pierwotnie taki, na takiego motyla. Pomysł rekonstrukcji ogrodzenia i bramy w formie z początku wieku rzucił nieodżałowanej pamięci Maciej Obremski, przyjaciel tego cmentarza, przyjaciel rekonstrukcji i przyjaciel, wielki przyjaciel Bydgoszczy. I to było około 2000 roku. Dopiero w 2004 roku tą bramę się udało zrekonstruować. Ta brama jest wykonana z pręta okrągłego metodami z epoki, czyli przewlekanie pręta przez pręt, wykonana na gorąco. Tu mamy taki piękny przykład renesansowego właśnie przykładu takiej kraty, typowej kraty właśnie z tego okresu przewlekania. Tu mamy takie fantastyczne maszkarony, tu jest profil twarzy z wielkim nochalem, oko, usta. Tu mamy innego skrzata, jakiegoś tam takiego stworka z jakiejś takiej czapie fantazyjnie podwiniętej.
Pańskiego autorstwa jest nie tylko brama, ale także dwoje drzwi po bokach i elementy na górze.
Dwie furtki są wykonane w manierze właśnie w tej bramie właściwej. Natomiast elementy u góry na zwieńczeniu są wzięte, te anioły są wzięte z klarysek. Tutaj jest inskrypcja 1551, sygnatura. I tu jest herb być może fundatora. No i na jednym z aniołków jest data rekonstrukcji 2004 rok. Także te aniołki również występują w kracie oryginalnej.
Wszystko, co tutaj jest wokół, było oryginalnie.
Do około 1920 roku wszystko było dokładnie tak jak w tej chwili. Natomiast po Przywróceniu klaryskom funkcji sakralnej ta brama została zdemontowana, wróciła do klarysek, a tutaj wykonano taką prostą bramę o charakterze przemysłowym, żeby zamknąć teren cmentarza.
Czy lubi pan to miejsce?
Szalenie lubię, zawsze tu przychodzę, przyprowadzam wszystkich znajomych, przyprowadzam wszystkich gości, pokazuję, chwalę się, nie ukrywam. Szalenie lubię to miejsce, bo to jest też no, mój ślad, jak już kiedyś wspomniałem wcześniej. Ja mieszkam w Bydgoszczy 40 lat, ja nie jestem rodowitym bydgoszczaninem, ale tą Bydgoszcz trochę zmieniłem i to jest jeden z właśnie z tych śladów tej mojej Bydgoszczy.
Każdy z nas marzy o tym, żeby zapisać się na kartach historii. Panu się to udało, ten most zostanie tutaj na setki lat. Czy jest pan z tego zadowolony?
Ten most to jest największe dzieło mojego życia. Zwieńczenie moich właściwie marzeń. To była moja idea fix przez 18 lat, bo tyle trwało od rzucenia pomysłu, jego rekonstrukcji do jego realizacji. Ja w tym czasie zbierałem wszystkie materiały. Było tych materiałów dużo, natomiast wszystkie były fotografie z dalekiej odległości, nie było szczegółów. I dopiero przypadkowe znalezienie w szufladach prywatnych zdjęć dzieci, gimnazjalistek na tym moście spowodowało, że my przetłumaczyliśmy to na język kowalski, co było czasami bardzo mało widoczne. I wtedy mieliśmy już jasną wizję tego, jak to ma wyglądać. Myśmy założyli całkowitą i najbardziej wierną rekonstrukcję z pierwowzorem z 1904 roku. Tutaj nie ma naszej interpretacji. No nie można było na 100% powiedzieć, że ten liść był w prawo czy w lewo, czy ten liść wyglądał tak czy inaczej. Natomiast generalnie ta balustrada jest praktycznie w 100% wiernym odtworzeniem. Te latarnie pojedyncze, które ja robiłem osobiście, te latarnie, dekoracje tych latarni robiłem osobiście chyba we wszystkie niedziele, bo niestety już brakowało czasu. Natomiast ta duża latarnia, no to jest jakby Praca zbiorowa, także mojej załogi. Taki most jest w Berlinie, Weiderdammenbrücke. Piękny most, który przetrwał drugą wojnę, prawie, prawie nieuszkodzony. Natomiast no, następny most to jest w Petersburgu. Kuty piękny most, a natomiast w Polsce nie ma. Dlatego ja się cieszę się bardzo, że ja, że tak powiem, przybysz z Galicji, Galicjok, bosy Antek, z Bydgoszczy to kowalstwo reanimowałem i miałem no, tą przyjemność i to szczęście ten most wykonać. Po prostu dlatego duma mnie czasami rozpiera. No, tak to wygląda. Największym problemem w realizacji tej całej rekonstrukcji był czas. Dlatego, że mieliśmy tylko 5 miesięcy czasu i najtrudniejsze było skoordynowanie wszystkich działań, ponieważ ten most jest w łukach, lewy łuk jest trochę inny niż prawy. Trzeba było bardzo maksymalnie uważać, żeby tych łuków nie pomieszać. No i czas, kwestia czasu była najważniejsza, najtrudniejsza. Myśmy pracowali po 10-12 godzin, soboty również niestety w niedzielę, dlatego że gdybyśmy takiej metody nie przyjęli, byśmy tego nie zdążyli w takim terminie. Zresztą musieliśmy korzystać z pomocy ościennych kowali, którzy tam nam pewne półfabrykaty przygotowywali, które my potem u nas w kuźni dopracowywaliśmy do wyglądu finalnego.
Czy kowal artysta brzmi dumnie?
Pewnie brzmi dumnie, bo kowalstwo może być przygodą i miłością życia. Natomiast kowalstwo jest ciężkie, brudne, niebezpieczne. Ten kunszt pojawia się dopiero w finalnym wyrobie i trzeba włożyć serce w to, co się robi. I właśnie ten most, jak ktoś powiedział, był sercem Kuty, bo w niego włożyliśmy wszystkie swoje umiejętności, całą swoją energię. Wiedzieliśmy, że dotykamy rzeczy wielkiej, które po nas zostanie i nigdy w życiu nam się nic takiego nie trafi. Więc i ja, i moja załoga wiedziała, że to są czasy historyczne dla nas i to jest no, dzieło życia, pomnik, który po mnie zostanie i ja już nic lepszego, ładniejszego, bardziej monumentalnego nie wykonam, więc to jest wszystko, co chciałem na ten temat powiedzieć.